Łysica jest najwyższym szczytem Gór Świętokrzyskim o wysokości 614 metrów nad poziomem morza. Znajduje się w zachodniej części Łysogór, na południowy wschód od wsi Święta Katarzyna. Stamtąd też wyruszyliśmy na naszą wyprawę. Góra należy do Korony Gór Polskich i jest jej najniższym szczytem. Znajduje się na obszarze ochrony ścisłej Świętokrzyskiego Parku Narodowego, zwanego przeze mnie Puszczą Świętokrzyską, Puszczą Jodłową właściwie. Góra ma dwa wierzchołki. Wschodni wierzchołek nazywany Skałą Agaty wznosi się na wysokość 614 metrów nad poziomem morza. I teraz tutaj naukowcy, geolodzy spierają się ostatnimi czasy, że tak naprawdę Łysica nie jest samodzielnym szczytem, a właściwie z jakichś badań geologicznych wynika, że Góra Agaty nie jest samą skałą, tylko Góra Agaty jest samym tym szczytem. No i są tam jakieś wnioski o zmianę nazwy, o zmianę najwyższego szczytu. No jestem ciekawy, jak to dalej się potoczy. W każdym bądź razie na dzień dzisiejszy Wikipedia podaje, że jednak Łysica z tym wierzchołkiem w postaci skały Agaty jest najwyższym szczytem. Na nieznacznie niższym wierzchołku zachodnim, 613 metrów, znajduje się replika pamiątkowego krzyża z 1930 roku. No i właśnie tam w tym miejscu żeśmy sobie siedzieli, tam też rozpościera się Samo podejście jest dość trudne. Wchodziliśmy od miejscowości, tak jak wspomniałem, Święta Katarzyna i tutaj miejscami są zrobione schodki, miejscami są jakieś podejścia, podesty porobione, ale niestety w niektórych miejscach, szczególnie w tej górnej partii, jest dość dużo skał i tak naprawdę no, trzeba się dość dobrze ubezpieczyć na taką ewentualność. Nie polecamy wchodzić w momencie, kiedy pada, kiedy jest ślisko. Nie polecamy jakichś sandałków, klapeczków brać, bo samo początkowe wejście do parku i wejście na ten pierwsze stadium naszej tak jakby wspinaczki jest dość przyjemne, bo jest wybrukowana dróżka, jest utwardzony teren, można sobie nawet tam jakimś rowerkiem podjechać. Potem są schodki zrobione, a im wyżej, tym robi się troszeczkę trudniej.
Jakiejś tam tej wybitności zbyt wielkiej nie ma, bo jest to zaledwie 362 metry i wejście takim raźnym krokiem na sam szczyt bez przerw zajmuje około 30 minut. Nam z dziećmi zajęło to ponad godzinkę i jakieś 30 minut na zejście. Nie spieszyliśmy się, robiliśmy dużo przerw, postojów, podziwialiśmy widoki. Puszcza Jodłowa jest dość urokliwym miejscem moim zdaniem. No jako przedstawiciel, że tak powiem, lokalnej ludności bardzo lubię te lasy, są bardzo ładne. No i pojawiła się taka informacja, o której wcześniej nie wiedziałem, na jednej z tabliczek informacyjnych rozwieszonych właśnie na samym szlaku, że w okolicy znajdują się wilki, że populacja wilków w Puszczy Jodłowej została po latach odbudowana i wilki tam normalnie sobie już bytują. Bo daleko i tak nisko. Jak się weszło, jak się wchodziło?
Bardzo dobre, hello, tutaj Staszkicie, bo babcie proszę.
Już pokazałem, nie ruszaj.
Pokaż jeszcze raz, system sam wiedzie.
Opowiadaj, opowiadaj, jak się wchodziło lepiej.
I bardzo, bardzo nam się ciężko wchodziło z mamą, mamy czekaliśmy, bo mama chamka nas prosiła i tutaj są też wilki, nawet nie spotkaliśmy wilków.
Ale nie spotkaliśmy chyba dobrze, nie? Ale była tabliczka, że występują w Puszczy wilki, tak?
I właśnie, i mamy pieczątkę czarownicą.
Czadowo. Czekamy na mamę i Staszka.
Właśnie, pa, pa, pa.
No. Także wycieczka na Łysicę. Całkiem, całkiem fajnie. Dobra pogoda dzisiaj, bo nie za gorąco, a w lesie nawet chłodnawo, więc można było spokojnie sobie wejść do góry. Ja teraz mam piękny, jestem oświetlony zachodzącym słońcem. Już późno się nawet robi. Siedzimy sobie, nabrałem sobie wody ze źródełka. Jesteśmy w Parku Narodowym, nie? Więc czy ta woda jest czysta? To jest sprawdzona. Nieraz ją piłem i żyję. No, więc sobie nabrałem, bo się nam skończyła. Zimna górska woda i czekamy.